Cześć! Witajcie na kanale KajoMTB. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym rowerze, czyli Treku Roscoe siedem. Zaczynajmy! A moją recenzję zacznę klasycznie od ramy. Jest to rama w tym przypadku S K w takim bardzo fajnym turkusowym kolorze Gold Alpha Aluminium. Jest ona dosyć fajna, dosyć mocna w mojej opinii, w sensie jej jeszcze nie złamałem, więc na tym bazuję. Ładna, bardzo mi się podoba, fajny jest ten design z tymi takimi kropeczkami farby. Jak się przyjrzymy, to się okaże, że one są nawet wypukłe i fajnie imitują brud, przez to jak się, się naprawdę zabłoci rower, to mniej widać, że on jest taki zabłocony. Przejdźmy teraz do zawieszenia. Jako że jest to hardtail, to mamy tutaj tylko widelec. Jest to RockShox, a dokładnie model Recon Silver o skoku stu czterdziestu milimetrów z tłumikiem Motion Control oferującym kilka regulacji kompresji plus blokadę oraz komorą powietrzną Solo R. I mimo tego, że jest to jeden z podstawowych widelców od RockShoxa, to pracuje on całkiem dobrze, naprawdę nie mam zastrzeżeń. W takim terenie, jakim nim jeździłem, to nie czułem żadnych, y, niedogodności, działa bardzo dobrze, możemy sobie regulować powietrze oczywiście. No, ogółem mówiąc, zawieszenie jest dosyć dobre. Kolejną rzeczą, jaką omówię, są hamulce. No i tutaj Trek się trochę nie postarał, ponieważ seryjnie w tym rowerze mamy hamulce Shimano M T dwieście, które niestety do użytkowania takiego przepro-, zaprojektowany jest ten rower, po prostu są mega słabe i nie wystarczają. Dlatego ja zamieniłem sobie te hamulce na Shimano Deore M sześć tysięcy sto, które tutaj działają bardzo dobrze. Co do nich nie mam żadnych zastrzeżeń. Tarcze zostały sto osiemdziesiątki, ale zostały wymienione na Shimano R T sześćdziesiąt cztery. Hamulce są to dwutłoczkowe, ale jak mówiłem, w zupełności wystarczają do tego roweru. I jeżeli byście kupili ten rower, to raczej prędzej czy później czekałby Was taki upgrade. Przesuńmy się teraz do drugiej strony, do strony napędowej, a dokładniej omówmy sobie napęd. Korba jest to i trzynaście Helix. I teraz tak, specyfikacja mówi, że powinna być tutaj korba Shimano Deore M pięćset jedenaście, z tego co pamiętam, tutaj nam, wam na ekranie napiszę dokładnie. Ale jest E trzynaście Helix, no jak dla mnie to lepiej, ponieważ uważam, że jest ona chyba lepsza niż ta Deore. Przy korbie mamy Chain Guard. No właśnie, co z Chain Guardem? Chain Guard pewnego dnia postanowił, że sobie po prostu odpadnie. No i to tyle.
Jak jesteśmy przy korbie, to mamy pedały. Pedałów seryjnie tutaj nie dostajemy. To są akurat moje pedały, Dartmoor Streamy. Bardzo fajne, ale to nie o tym ta recenzja, o nich będzie kiedy indziej odcinek może. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście taki odcinek. Idąc dalej mamy łańcuch. Łańcuch to jest M sześć tysięcy sto, kaseta M sześć tysięcy sto i przerzutka M sześć tysięcy sto z sprzęgiełkiem oczywiście wyłączanym na dźwigienkę. Napęd działa bardzo płynnie, w drugim rowerze mam fullu mam S L X-a i ten S L X nie działa lepiej, po prostu działają, ja bym powiedział, że tak samo. No więc napęd jest fajny. Jak jesteśmy tutaj, to już od razu omówimy koła. I znowu koła seryjnie powinny być o takie, jak wam się wyświetlają na ekranie. A tutaj mamy koła F cztery L C jeden E N, co oznacza chyba Enduro. Zaś opony to są Bontragery X R cztery Team Issue dwadzieścia dziewięć na dwa przecinek sześćdziesiąt Tubeless Ready. I tu na plus, ponieważ seryjnie dostajemy już opony zalane mlekiem. Nie musimy tego robić sami, jak w przypadku niektórych rowerów. Więc koła ogólnie są bardzo dobre. Jeżeli jeszcze chodzi o to, jak te koła się sprawują, no to jeździ się na nich dobrze. Nie gną się. Jeżeli chodzi o koła, to mamy tutaj jeszcze piasty. I piasty to są Shimano, takie o, jak wam się wyświetla, nie pamiętam wszystkiego. I one są dosyć ciche. Tutaj teraz wrzucam wam test dźwięku. Jak mówiłem, jest dosyć cicha. No, może nie aż tak totalnie cicha, ale najgłośniejszą piastą to ona nie jest. Ale to, że dźwięk bębenka jest cichy, to nie mówię, że te piasty są złe, ponieważ mają bardzo niskie opory, mogą się długo po prostu kręcić koła luźno. Teraz przechodzimy do kokpitu. Mamy ultra krótki mostek. Mamy kierownicę o szerokości siedemset pięćdziesiąt milimetrów w tym rozmiarze, większych jest siedemset osiemdziesiąt. Mamy manetkę i mamy maneteczkę od sztycy. Mamy też gripy. I gripy, jakie tutaj są, to są Dartmoor Mazy w kolorze niebieskim. Dlaczego? Ponieważ oficjalne gripy postanowiły sobie pęknąć. A więc tutaj mam takie gripy, one też są w mojej opinii fajniejsze. Chyba już ostatnim rzeczą, jaką nam została do omówienia, to jest sztyca. Sztyca w tym rozmiarze ma akurat sto milimetrów skoku. No, działa dobrze, po prostu. Sztyca, jak to sztyca. Dobrze działa.
Przejdźmy teraz do jednej z ważniejszych kwestii, czyli czy opłaca się go kupić. I ja odpowiem tak. To zależy, bo na przykład jeżeli chodzi o stosunek komponentów do ceny, no to nie jest to jakiś najlepszy w tej kwestii rower, no ponieważ mamy tutaj Recona, ponieważ mamy tutaj M T dwieście i te M T dwieście są chyba największą wadą tego roweru. No a ten rower kosztuje przeszło sześć tysięcy, więc ja bym tutaj oczekiwał czegoś lepszego niż takie bazowe hamulce. Jeżeli chodzi o sam rower, nie biorąc stosunku jakości czy komponentów do ceny, no to rower jest bardzo fajny, fajnie się na nim jeździ, chociaż też to nie jest rower dla każdego. Ponieważ na przykład mamy tutaj szerokie opony, które generują ogromne opory toczenia. Dlatego właśnie na podjazdach nie jest to najżwawszy rower. Ja będę te opony wymieniał na węższe szwalby Nobynicy, już mam przygotowane do wymiany, tylko pomyślałem, że nagram z tymi starymi oponami, żeby było więcej z oryginalnego roweru. No i to chyba tyle w temacie tego roweru. Przejdźmy teraz do wrażeń z jazdy. I wrażenia z jazdy zacznijmy od podjazdów. Na podjazdach ten rower jest bardzo mozolny, mógłby służyć nawet jako narzędzie tortur przy tych oponach, które są zamontowane seryjnie. Jeżeli chodzi na zjazdach, to dzięki swojej geometrii na zjazdach rower prowadzi się dosyć płynnie, można nawet na nim w miarę przyjemnie zjeżdżać jakieś bardziej techniczne, jak i również bardziej łatwe flow trailowe sekcje. A zaś jeżeli chodzi o skakanie, to w seryjnej konfiguracji, czyli tych szerokich oponach, plus jeżeli jeszcze macie dosyć miękki, nastawiony na zjazdy widelec, to ten rower na hopach jest bardzo mozolny, ale jeżeli mielibyśmy mocno nabite, cieńsze opony, bardziej nabity widelec, to nawet skacze na nim się dosyć dobrze. Przygotowałem tutaj dla Was taki fajny wykres radarowy o różnych aspektach tego roweru. Jak chcecie, to możecie sobie zatrzymać filmik i się z nim zapoznać. Jeszcze pod koniec chciałbym podziękować mojemu bratu za możliwość jazd, za możliwość zrecenzowania tego roweru, ponieważ ten Trek, który recenzowałem, to jest jego rower. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je śmiało w komentarzach. Ja się postaram na wszystkie odpowiedzieć, o ile znam odpowiedź. No i to już by chyba było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!